Z dużym animuszem, z dużym rezonem zaczęli to spotkanie poloniści. Oni jak na razie w ofensywie, oni częściej goszczą pod bramką rywali. Mariusz Marczak, uwaga, okazja Pieczara i gol! jeden do zera, Krystian Pieczara! Kapitalna centra w pole karne, no i puentuje to wszystko bramką zdobytą głową. Krystian Pieczara, siódmy gol tego zawodnika w tej kampanii ligowej. Mariusz Marczak, Marczak, dobra ta centra, uwaga, gol! Piłka wpada do siatki, Krystian Pieczara po raz drugi. Ósmy gol w tym sezonie Krystiana Pieczary. Jeszcze raz e, grający z ósemką Zawieja, Zawieja, strata, Kluska na dobieg, Pieczara, Pieczara, uwaga, pusta bramka, poprzeczka, nie ma gola, coś niesamowitego. W ataku poloniści, Pieczara, uwaga, Kosiorowski w pole karne, jest Marczak, Marczak, szansa i gol! Mariusz Marczak, trzy do zera, prowadzą czarne koszule. Bartoszek. Na Krosius do Pieczary, nie ma spalonego. Krystian Pieczara, Pieczara i gol! Krystian Pieczara, trzeci gol tego piłkarza w tym spotkaniu. Jest hat-trick napastnika czarnych koszul. cztery do zera prowadzą czarne koszule.